Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 1. Jest to druga seria na moim kanale i będzie ona w całości poświęcona Gothicom i modom różnym do Gothiców. Dobra, nie ma co przedłużać, gramy.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Rhobara II. Podczas długich lat swego panowania Rhobar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara II, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go! No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj. Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Okej.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć.
Zobaczymy.
Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
Jest teraz Bullit.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
W kolonii. To jakieś rzeczy podstawowe. Pozbieramy. Karudy. Piwo, nic tu więcej nie ma. Też piwo się przyda. Dobra, z tym tutaj nie będziemy gadać. Tym typkiem mu nie potrzeba. O. I to ja sobie zabiję. Pora na pierwszego save'a. Cholera! No właśnie. Nie. Woda. Strzała. Kubeczek. Będzie w skrzyni. Piwo. Moneta. Strzała, pochodnia, wytrych. Podstawowe. Mamy pierwszego przeciwnika.
Nie. No tu nic więcej raczej nie ma. Ryżówka. Ryżówka to takie piwo. I się produkuje właśnie w kolonii. Czy nie? Dobra. Mamy chyba... Właśnie, tu są te ścierwojady dwa. Znaczy kryte szczury. Pięknie. Napój. Pałka. Jagódka. No goblina, nie wiem, czy go pokonam. Próbujmy. Próbujmy tego śmiecia pokonać. Zobaczymy, czy się uda. Luz. Ten też. Dobra, idziemy dalej. Strzała, pochodnia. To jest stary miecz jakiś. Jest lepszy, dobra.
Aj, aj. Okej, raz nas dziabnął. Ale to nic. To nic, to nic. Okej. Jest good, jest good. Kurde, muszę być bardziej wygadany. Na razie tak niemo nagrywam. Komentuję jakieś duperele. Dobra, próbujemy te ścierwojady tutaj dziabnąć. Zobaczmy. No, śmieciu.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Gadamy jeszcze z nimi, skończymy odcinek.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin.
Tylko...
Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może uda ci się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedną dla mnie.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę, ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi. Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał. Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
Dużo żądasz za swoje usługi.
Być może, ale wiedza, którą mogę ci przekazać, pozwoli ci szybko odzyskać zainwestowaną kwotę. Wszystkie zwierzęta, które zabijesz, nie wiedząc, jak je oprawić, po prostu zgniją. A to najzwyklejsze marnotrawstwo. Za ich skórę mógłbyś zarobić sporo pieniędzy. Na twoim miejscu spróbowałbym możliwie szybko posiąść te umiejętności.
Czego jeszcze możesz?
Ojej. Dobra. Do widzenia, papa.